Cześć! Witam na kanale AstroHobby, który poświęcony jest tematom powiązanym z astronomią oraz kosmosem. W dzisiejszym tygodniu ponownie zrobimy przegląd informacji kosmicznych oraz astronomicznych z ostatniego czasu. Zapraszam do oglądania. Pierwszą wiadomością, którą chciałbym Ci dzisiaj przedstawić, jest test statyczny Starshipa o numerze seryjnym S N dziewięć. szóstego stycznia około godziny dwudziestej drugiej zapłonęły trzy silniki na około jedną sekundę podczas testu statycznego rakiety w ośrodku SpaceX zlokalizowanym w południowym Teksasie. Test statyczny jest rutynową kontrolą przed lotem rakiety. Podczas takiego testu silniki rakiety są odpalone, gdy rakieta pozostaje na ziemi. Cały proces przebiega dokładnie tak samo jak w przypadku startu, lecz całość należy potraktować jak po prostu próbę generalną. Oznacza to, że jeżeli wszystko pójdzie zgodnie z planem, to Starship S N dziewięć oderwie się wkrótce od Ziemi. Jak to jest w zwyczaju w przypadku startu rakiet SpaceX, test statyczny został zarejestrowany na taśmach i jest dostępny w serwisie YouTube. Na moment nagrywania tego filmu Starship S N dziewięć jest przygotowywany do lotu. Okno startowe jest otwarte od trzynastego do piętnastego stycznia. W przygotowaniu są już kolejne prototypy. drugiego stycznia w całości zmontowany został Starship S N dziesięć i prawdopodobnie w ciągu najbliższych dni również trafi do kompleksu startowego. Starship S N jedenaście także jest bliski pełnego montażu. Połączone są już wszystkie elementy oprócz lotek oraz sekcji frontowej z aerodynamicznym nosem. Cały system składa się z dwóch elementów. Statku kosmicznego o wysokości pięćdziesięciu metrów, zwanego Starship, oraz gigantycznego boostera pierwszego stopnia, znanego jako Super Heavy. SpaceX zakłada, że zarówno Starship, jak i Super Heavy będą w pełni wielokrotnego użytku. Starship budowany jest z myślą o wynoszeniu ładunku oraz ludzi na Księżyc, Marsa oraz inne odległe miejsca. Przejdźmy teraz do informacji o tym, że ósmego stycznia pojawiła się informacja prasowa, że amerykańska agencja kosmiczna po raz kolejny postanowiła przedłużyć misję sondy Juno, tym razem do września dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Zadaniami sondy będą przeloty obok księżyców Jowisza oraz oczywiście zbliżanie się w kierunku tego gazowego giganta oraz badanie jego struktury wewnętrznej. Na ten rok NASA planuje zbliżyć się sondą do Ganimedesa, Europy czy Io, księżyców Jowisza. Ponadto sonda wykona przeloty przez torusy plazmowe w pobliżu Io i Europy. W przypadku przelotów w pobliżu Io będzie możliwe wykrycie śladów potencjalnego oceanu magmy, być może znajdującego się pod powierzchnią tego wulkanicznego księżyca. Głównym powodem przedłużenia misji jest eliptyczna orbita polarna sondy wokół Jowisza o okresie obiegu wynoszącym pięćdziesiąt trzy dni.
Podczas każdego z przelotów minimalna wysokość nad chmurami wynosi zaledwie kilka tysięcy kilometrów. Jednak to, o czym należy wspomnieć, to początkowo sonda miała krążyć wokół Jowisza po czternastodniowej orbicie. Taka orbita nie została osiągnięta. Co to oznacza? Oznacza to tyle, że sonda wystawiona jest na zmniejszoną dawkę promieniowania, co skutkuje lepszym stanem technicznym orbitera niż to zakładano w dwa tysiące osiemnastym roku, gdy przedłużano misję poprzednim razem. Wszechświat od dawna tworzy skaliste planety. Nowe badania donoszą, że jedna z najstarszych gwiazd w galaktyce Drogi Mlecznej jest siedzibą niezwykle gorącej, skalistej planety typu Superziemia. Znana jako T O I pięćdziesiąt sześć jeden b, to około pięćdziesiąt procent większa i trzy razy masywniejsza niż Ziemia planeta pozasłoneczna. Okrąża swoją gwiazdę macierzystą na bardzo bliskiej orbicie. Pokonanie jednego okrążenia zajmuje mniej niż dwanaście godzin. Według oświadczenia Uniwersytetu Kalifornijskiego w Riverside, biorąc pod uwagę tę bliskość, T O I pięćdziesiąt sześć jeden b ma średnią temperaturę powierzchni wynoszącą ponad tysiąc siedemset dwadzieścia sześć stopni Celsjusza, więc jest zbyt gorąca, aby pomieścić jakąkolwiek formę życia, jaką znamy. Natomiast niska gęstość T O I pięćdziesiąt sześć jeden b sugeruje, że ma stosunkowo niewiele ciężkich pierwiastków i dlatego uważana jest za bardzo starą. Uformowała się prawdopodobnie około dziesięciu miliardów lat temu. Rzeczywiście gwiazda macierzysta planety T O I pięćdziesiąt sześć jeden należy do nielicznych populacji gwiazd znajdujących się w regionie gwiazd zgrubienia galaktycznego. Wiadomo, że gwiazdy te mają znacznie mniej ciężkich pierwiastków niż typowe gwiazdy Drogi Mlecznej. Naukowcy odkryli i scharakteryzowali T O I pięćdziesiąt sześć jeden b, badając obserwacje wykonane przez satelitę TESS należącego do NASA oraz obserwatorium Kecka na Hawajach. Układ znajduje się około dwieście osiemdziesiąt lat świetlnych od Ziemi i zawiera dwie inne znane planety, oprócz T O I pięćdziesiąt sześć jeden b, ale te dwie inne planety są już zbyt duże i niewystarczająco gęste, aby były skaliste, w przeciwieństwie do T O I pięćdziesiąt sześć jeden b. Statek towarowy SpaceX Cargo Dragon po raz pierwszy w historii autonomicznie oddzielił się od Międzynarodowej Stacji Kosmicznej we wtorek, dwunastego stycznia. Powrót Dragona na Ziemię zajmie około trzydzieści sześć godzin. Oczekuje się, że statek kosmiczny wyląduje w Zatoce Meksykańskiej w środę trzynastego stycznia, choć NASA i SpaceX nie będą transmitować wodowania na żywo. Amerykańska Agencja Kosmiczna poinformowała, że w zmodernizowanej kapsule SpaceX Cargo Dragon na Ziemię przyleci znacznie więcej nauki niż było to możliwe w poprzednich lotach. Zmodernizowana kapsuła Cargo Dragon może przewozić o dwadzieścia procent więcej ładunku oraz eksperymentów w porównaniu do swojego poprzednika.
Nowy statek może również pozostać na stacji dwa razy dłużej niż poprzednie typy Cargo Dragon, co pozwala na dłuższe badania naukowe. Jednym z eksperymentów, który jest transportowany, są żywe myszy, które pomogą zbadać wpływ podróży kosmicznych na żywe organizmy z naciskiem na wzrok oraz inne eksperymenty związane są z pracą serca, kontrolą bakterii podczas długiego lotu i wieloma innymi zagadnieniami. Daleko w galaktyce Drogi Mlecznej, dwadzieścia jeden tysięcy lat świetlnych od Ziemi, J osiemnaście osiemnaście kropka zero tysiąc sześćset siedem, bo o nim mowa, może być najszybciej obracającym się i prawdopodobnie najmłodszym znanym magnetarem. Obserwacje przy pomocy teleskopu Chandra pozwoliły odkryć niezliczone dziwne rzeczy, które sprawiają, że ten obiekt jest naprawdę wyjątkowy. Jedną z pierwszych rzeczy, które wydawały się intrygujące w tym konkretnym obiekcie, było to, jak młodo wyglądał. Zespół naukowców z University of Manitoba w Kanadzie oszacował, że magnetar ma około pięćset lat, co oznacza, że jest to najmłodszy z dotychczas odkrytych. Określili wiek obiektu, mierząc, jak szybko prędkość obrotowa magnetara zwalnia, czyli wiruje wolniej w czasie, zakładając, że obiekt zaczął wirować znacznie szybciej. Drugą rzeczą, która naprawdę go wyróżnia, jest to, jak szybko obiekt się obracał, ponieważ wydawał się obracać raz w pełni co jeden i cztery dziesiąte sekundy. Inni astronomowie również przyjrzeli się temu obiektowi, obserwując magnetar za pomocą radioteleskopów takich jak Very Large Array z National Science Foundation i odkryli, że emituje on fale radiowe, cecha, która łączy ten obiekt z obiektami znanymi jako pulsary napędzane rotacją. Są to gwiazdy neutronowe, które emitują promieniowanie, które my na Ziemi wykrywamy jako impulsy emisji fal radiowych. Galaktyki zaczynają umierać, gdy przestają formować gwiazdy. Jednak do tej pory astronomowie nigdy nie dostrzegli wyraźnie momentu rozpoczęcia tego procesu w odległej galaktyce. Dzięki Atacama Large Millimeter Submillimeter Array, w skrócie ALMA, astronomowie dostrzegli galaktykę wyrzucającą prawie połowę swojego gwiazdotwórczego gazu. Oznacza to, że galaktyka gwałtownie traci swoje paliwo do tworzenia nowych gwiazd. Dzieje się to w zaskakującym tempie, odpowiadającym dziesięciu tysiącom mas Słońca rocznie. Badacze przypuszczają, że to spektakularne wydarzenie zostało zainicjowane przez kolizję z inną galaktyką, co może prowadzić do przemyślenia teorii na temat tego, w jaki sposób galaktyki przestają powoływać do życia nowe gwiazdy. Wyrzut gazu w tempie odpowiadającym dziesięciu tysiącom masom Słońca rocznie usuwa aż czterdzieści sześć procent całkowitej masy zimnego gazu z I D dwadzieścia dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. Ponieważ jednocześnie galaktyka tworzy gwiazdy bardzo gwałtownie, setki razy szybciej niż nasza Droga Mleczna, pozostały gaz zostanie szybko skonsumowany, sprawiając, że I D dwadzieścia dwa dziewięćdziesiąt dziewięć wygaśnie w zaledwie kilkadziesiąt milionów lat.
ósmego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku o godzinie trzeciej piętnaście czasu polskiego odbył się start rakiety Falcon dziewięć z tureckim satelitą Turksat pięć A na pokładzie. Wyniesienie ładunku na geosynchroniczną orbitę transferową zakończyło się pomyślnie. Był to pierwszy w tym roku start SpaceX, który zapoczątkował bardzo pracowity rok dla firmy Elona Muska. W planie jest ponad czterdzieści misji. Falcon dziewięć umieścił ważącego trzy i pół tony satelitę Turksat około trzydzieści trzy minuty po starcie. Już około osiem i pół minuty po starcie pierwszy stopień rakiety wylądował na bezzałogowej platformie Just Read the Instructions na Oceanie Atlantyckim, oznaczając czwarty udany start i lądowanie tego konkretnego boostera. Lądowanie oznaczało również siedemdziesiąte pierwsze udane lądowanie dla powracającego boostera SpaceX oraz dwudzieste pierwsze z rzędu. Osłony ładunku użyte podczas tego startu były użyte w trakcie wcześniejszych misji. Tym razem także zaplanowano próbę ich odzyskania. Turksat pięć A to satelita zbudowany przez firmę Airbus dla jedynego tureckiego operatora telekomunikacyjnego Turksat. Satelita ma działać przez około piętnaście lat, zapewniając dostęp szerokopasmowy dla Turcji, Bliskiego Wschodu, Europy i części Afryki. Launch Demo dwa to misja firmy Virgin Orbit, której celem będzie wyniesienie na orbitę dziesięciu satelitów typu CubeSat. Start nastąpi z portu lotniczego i kosmicznego Mojave, znajdującego się w południowo-wschodniej Kalifornii. Okno startowe misji rozpoczęło się w niedzielę dziesiątego stycznia, lecz start będzie możliwy przez cały styczeń. Mówię możliwy będzie, ponieważ nie mam informacji, czy start miał miejsce. Nie wszystkie firmy działają jak SpaceX, który raczy nas praktycznie wszystkimi szczegółami dotyczącymi startów. Niemniej w komentarzu pod tym filmem poinformuję Was, jeżeli tylko czegoś się dowiem. Virgin Orbit opracowała system wystrzeliwania w powietrze, który może przenosić satelity o wadze do pięciuset kilogramów. System ten składa się ze zmodyfikowanego samolotu Boeing siedem cztery siedem, znanego jako Cosmic Girl, oraz dwustopniowej rakiety Launcher One o długości dwudziestu jeden metrów. Samolot startuje z pasa startowego z rakietą Launcher One pod jednym skrzydłem i zrzuca rakietę na wysokości około dziesięć tysięcy siedmiuset metrów. Dalej Launcher One używa własnych silników, by dostać się na orbitę. Ta strategia startu powietrznego ma zapewnić lepszą elastyczność oraz szybkość reakcji w porównaniu ze standardowymi rakietami startującymi w pionie. Jak wskazuje nazwa, Launch Demo dwa będzie drugim podejściem Virgin Orbit w osiągnięciu granicy kosmosu. Podczas pierwszej próby w maju zeszłego roku Launcher One z powodzeniem oddzielił się od Cosmic Girl i odpalił swój silnik pierwszego stopnia. Misja rakiety została jednak zakończona z powodów związanych z dostarczaniem paliwa krótko po rozpoczęciu lotu. W trakcie Launch Demo dwa rakieta wyniesie na swoim pokładzie dziesięć CubeSatów, które zostaną wyniesione w ramach programu edukacyjnego NASA.
A na koniec coś z innej beczki. Grywacie w Kerbal Space Program? Jeżeli tak i czekaliście na drugą część, to niestety, moi mili kerbonauci, musimy poczekać jeszcze co najmniej rok. Premiera gry została przesunięta na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok fiskalny, co oznacza, że premiery powinniśmy spodziewać się dopiero między pierwszego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku a trzydziestym pierwszym marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Do czasu premiery twórcy obiecują wiele zwiastunów nowej gry, w tym zdjęcia, filmy i pamiętniki twórców, które mają umilić czas oczekiwania. I to już wszystko w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że prezentowane przeze mnie treści były ciekawe i że docenisz moją pracę poprzez kliknięcie kciuka pod tym filmem oraz subskrypcję kanału. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia w kolejnym filmie.